Me and my best friends forever till the end. Me and my best girlfriend. Oh, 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 let's be friends.
Sfałszowana mapa.
Mia, to jest naprawdę super! Nie do wiary, że burmistrz uczynił nasz przewodnik Kochamy Heartlake City oficjalną mapą miasta. Chodzę z nim po różnych miejscach, jakbym widziała miasto po raz pierwszy. Byłam w latarni, Grand Hotelu i swoim domu. Okej, narka. To dziwne. Nie pamiętam, żebyśmy rysowały te strzałki. Magiczne ciekawostki. R. Dick Jason. Zapraszamy. Magiczne?
Eliksiry są na górnej półce. Witam w moim skromnym imperium. Proponuję ci zakup mandali wykonanej przez peruwiańskiego szamana. A może zaczarowany kapelusz?
O, jakie to ładne!
<laughs> Masz bardzo dobry gust, ale to nie jest taki zwykły naszyjnik. Ten unikalny, starożytny talizman zagwarantuje szczęście każdemu, kto go będzie nosił. Dużo szczęścia.
Dałaś się nabrać. To oszustwo. Emma, nie da się kupić szczęścia.
Teraz to już wiem. Dziś od rana rozlałam farbę, uderzyłam się i rozdarłam sukienkę. No tak, dałam się oszukać, ale ten sklep był w naszym przewodniku.
Hej, ona ma rację, ale te strzałki to ktoś musiał dorysować.
Patrzcie, są na wszystkich mapach.
Ech, co za typ! Porysował przewodniki, żeby ściągać ludzi do swojego sklepu i ich naciągać!
A, no cóż, lepiej to zdejmę. Na pewno szczęścia mi nie przynosi.
A może jednak mam pewien pomysł. Patrz, czy to nie jest ten sklep, gdzie Emma kupiła naszyjnik szczęścia?
Tak, naszyjnik szczęścia. Wiesz co, trudno w to uwierzyć, ale Emma ma naprawdę tyle farta, odkąd go kupiła.
Wygrała bilety na koncert, galeria wystawiła jej obrazy i udzieliła wywiadu w radio.
<laughs> Czego się nie tknie, wszystko jej się udaje.
Ona już na pewno na nas czeka.
Juhu! Gratulacje! Jesteś naszym milionowym klientem. Miesiąca!
Wow!
Wygrywasz darmowe ciastko.
To jest mój ulubiony smak! Ha, ale mam szczęście! Wow, forsa z nieba!
O, poznaję cię. Tak się cieszę, że cię widzę. Czuję się okropnie, okropnie. Przypomniałem sobie, że ten naszyjnik, który ci sprzedałem, nie przynosi szczęścia.
Poważnie?
Tak, musiałem się pomylić i chcę to naprawić. Przyjmę z powrotem tę bezwartościową rzecz za tę samą cenę.
To miło z pana strony, ale on mi się podoba.
Dam ci 2 razy tyle, 3 razy, 5 razy, 10 razy tyle.
No, zgoda, skoro tak panu zależy.
A teraz to ja będę mieć dużo szczęścia.
Stać, obywatelu!
Panie Jason, w imieniu burmistrza i władz miasta Heartlake City wystawiam panu mandat za zniszczenie przewodników turystycznych.
To co?
I za sprzedaż egzotycznych towarów bez pozwolenia. I radzę panu zmienić wodę kolońską. Miłego dnia.
Naszyjnik szczęścia.
O, fajny.
To dla mnie za dużo. Weź połowę.
No, naszyjnik szczęścia.